Już tylko dni dzielą nas od tego, kiedy zobaczymy ciężarówki Mistrzostwa Europy na torze Poznań. Wielka sprawa.
Tak. E, największy event w tym roku, event na stulecie klubu. E, klasa światowa, bo to są Mistrzostwa Europy, ale e, zawodnicy, którzy jeżdżą w bardzo różnych e, miejscach też na świecie. E, trzynastu stałych zawodników, ciężarówki, pięć i pół, pięć i pół e, tony e, wyścigowych, czyli pięć i pół, pięć i pół tonowa wyścigówka, która ma e, tysiąc pięćset koni mechanicznych, dwa i pół tysiąca newtonometrów.
Mhm.
To dokładnie tyle. To jest, e, to jest potężny smok, który, który się ściga w ilości kilkunastu zawodników. My wiemy co najmniej o trzynastu stałych zawodnikach. E, mamy takie nieoficjalne informacje, że będzie ich piętnastu. Liczymy na więcej. To świadczy o tym, że nowe miejsce, tak jak tor Poznań, e, jest dla nich atrakcyjne. To jest dla nas chyba największa, największa laurka. E, kilka miesięcy ciężkiej pracy na początku tego roku, e, przygotowania, rozmowa, rozmowy o technicznych rzeczach, rozmowy o kwestiach organizacyjnych, rozmowy ze sponsorami. E, tutaj e, władze klubu i pracownicy Automobil Klubu e, przyczynili się do tego, do tego żeby, e, żeby to się, to się udało i myślę, że to się uda. Widzę już e, ostatnio zapinamy wszystko na ostatni guzik. E, będzie naprawdę super impreza. Będą tak zwane fan zony, będą miejsca, gdzie e, będzie pokaz technologiczny e, firmy Goodyear, albo firmy Ford, która też promuje swoje traki. E, Będzie nasza strefa kibica, strefa dla naszych klubowiczów. E, W tej chwili żyjemy bardzo blisko wieży e, na torze w Poznaniu. Rozproszymy po całym torze e, dla naszych kibiców e, rozmaitości. Naprawdę bardzo ciekawa impreza. Rozbudowujemy na ten czas razem z M T P, czyli Międzynarodowymi Targami Poznańskimi, którzy świetnie się znają na organizacji takich imprez, więc fantastyczna krzyżówka, czyli kogoś, kto się zna na sporcie, to Automobil Klub Wielkopolski, kogoś, kto się zna na evencie, czyli Międzynarodowe Targi Poznańskie. No chcemy zrobić coś, co, co, co poruszy nie tylko Wielkopolskę, ale, ale cały kraj. Już teraz można kupić bilety na Top Bilet. Jest to opisane, jak, jak to można zrobić, jak wygląda. Bardzo podobnie do naszych rund wyścigowych. Mamy je, sobota i niedziela oddzielnie, ale to są oddzielne, oddzielne rundy. Oprócz tego mamy gości z zagranicy, którzy też upiększą ten, ten cały event. Mamy gości z Suzuki i nasz puchar Fiata pięćset, czyli Trofeo. Więc będzie super, nie? Tutaj będzie obowiązkowo, obecność obowiązkowa, żeby zobaczyć coś, co naprawdę jeszcze się nie wydarzyło w tym kraju. I mam nadzieję, że będzie to na stałe w naszym kalendarzu i takich imprez będziemy mieć coraz, coraz to więcej, więc zapraszam, zapraszam wszystkich, dwudziesty trzeci, dwudziesty piąty czerwca, to jest weekend już wakacyjny, także tak chcemy zacząć wakacje, tak chcemy uwieńczyć stulecie klubu, żeby pokazać, że, że potrafimy, więc cała rozbudowa, cała infrastruktura jest na to też przygotowywana i, i myślę, że jesteśmy gotowi, gotowi na coś takiego.
To świetna sprawa, bo to jedna z największych, o ile chyba nie największa impreza sportów motorowych w naszym kraju. Nie bójmy się tego słowa.
Tak, myślę, że największa. Jeżeli zobaczymy kalendarz tych imprez, jesteśmy wśród największych i naj, najciekawszych i topowych torów w Europie. To jest Le Mans, to jest Nürburgring, to jest Misano, Slovakia Ring. To jest, to, to jest cała góra, tak? Jesteśmy wśród najlepszych, jeżeli ja opowiadam o tym, mam, mam ciarki, ponieważ jesteśmy naprawdę w czołówce, chcemy to zrobić jak najlepiej. Zrobimy to, także zapraszam wszystkich.
O tym jesteśmy pewni. I ostatnie pytanie i poproszę o odpowiedź jednym słowem. Z punktu widzenia kibica, jak ogląda się walczące, rywalizujące ciężarówki?
Rewelacja, to jest to nie, nie do powtórzenia.